Jest?
Zabiłem go. Witam was serdecznie, jestem Bardoszuk, to jest Miscreated, a ja właśnie spotkałem kamienia. Siema kamień, podchodź.
Siema, siema.
Podchodź.
Ale po co?
<laughs> I znaleźliśmy się.
<laughs> Skąd masz ciuchy? Dawaj, kurwa.
Nie, ja mam plecak nawet. Znalazłem gościa.
No wiem, a ja nic nie mam, mam koszulkę i dżinsy tej.
Dobra, dobra, teraz kilka słów do naszych widzów. To jest najnowszy survival. I jest spoko, nie? Wersja alfa.
No.
Nie, to jest pre-alfa nawet. A jest z nami Siara.
Ale tylko na TeamSpeaku.
Tak, bo jemu akurat się ściąga. Dobra, chodź, idziemy gdzieś, Marcin, idziemy.
Bo ma super szybki internet.
Pa, się znaleźliśmy, nieźle, co?
Bo są dobrze, są jakieś charakterystyczne miejsca, wiesz.
<laughs> To i tak cud, zobacz. Dopiero co odpaliliśmy grę, a już się znaleźliśmy.
Teraz możemy siać terror. <laughs>
<laughs> Czyli stara ekipa Rasta powraca. Draco też kupił tą grę, Siara.
I ogólnie znowu symulator biegania.
Siara.
Co?
Draco też kupił.
No wiem, słyszałem, będzie pykał.
No chyba ta.
A jak? Ja myślę, że to będzie taki nasz kolejny Rust.
Nie, to raczej tak myślę, że się skończy jak z DayZ.
Nie, nie.
Chyba że gra będzie dobra, nie?
Nie, no bo zobacz.
Tylko nie pij ze studni.
Ale ja nie się porusza w tej grze, no, sam feeling grania jest lepszy niż w DayZ.
<laughs> No, a pamiętasz, Marcin, jak w DayZ gdzieś szliśmy, a ty tyle piłeś wody, że umarłeś? <laughs>
No. Przechlałem się wodą.
Ale pluski szły.
Ale się wtedy wkurwiłem.
I pamiętam twoje słowa, co za kurwa debil wymyślił, żeby w grze można było umrzeć od wypicia wody.
<laughs> No. Myślałem, że mnie chuj szczeli wtedy.
Pa, jakie kwiatki fajne.
O, jak fajnie ty, jo.
Ej, X-em się ten, X-em się kuca.
<laughs> No.
A Z...
<laughs> Po co to mówisz?
Nie, a tako, a pisz,
Ale bajer ty.
Działa?
a Q, E wciskaj, Q, E, E.
Działa?
Marcin, Q,
A jak się pokazuje gest robienia gały?
Q, I, E. Wciskaj Q, I, E. Raz Q, raz E.
<laughs>
Chcę zobaczyć, jak to wygląda. Q, E.
No robię, przechyla się, nie?
Ej, no to ja nie widzę, jakbyś się przechylał, czyli ktoś inny nie widzi, no.
Ta. A ty rób?
No robię cały czas.
Nie robisz.
Robię.
No co, ty nie ma animacji tego?
Marcin, to jest pre-alfa. DayZ jest rok czasu w alfie i zobacz, jaki jest DayZ.
No wiem. Dobrze, że chociaż silnik jest, że można grę odpalić, skoro to pre-alfa.
Jakiś dobry silnik tu jest. Na dobrym silniku robiony.
No widać, że dobry.
Z Need for Speeda.
Tak.
Nie.
<laughs>
Need for Speed miał kurwa Frostbite'a tej.
Nie, to coś na kre coś tam, nie wiem. Patrz, jakieś te budynki po lewej.
Ale wygląda lepiej mi się biega, chodzi niż w tym, niż w DayZ.
No kurwa. Tak jak w Raście, jak w Raście.
Nieważne, czy w first personie, czy w tym. Ja nawet w first personie chodzę, nie? Częściej. Chciałem mieć klamkę, żeby zobaczyć, jak się strzela.
Fajnie, że można, wiesz...
A jak ja wyglądam, kurwa, mam koszulkę w kratkę, czapkę i plecak.
Spoko wyglądasz, jak jakiś amerykański ten. Amerykański chami prostak, kurwa, z Colorado.
<laughs> <laughs> Dobra, musimy przepłynąć rzekę.
<laughs> Jak skoczy w Colorado z jakimś skim. Nie no, żartuję, ale... Kurwa.
Ej, chodź, przepłyniemy rzekę. Tam są jakieś budynki.
Muszę mieć coś, zaraz muszę mieć jakiś towar.
No wiem, tam są budynki.
Fajnie, jak do wody wchodzisz, jakie się robią te kółka, takie ślady. Na ekranie ta woda się rozpryskuje, wiesz.
A jak...
A wiecie, co będzie jeszcze dalej, jak skończą?
Nie wiem.
Nie wiem.
To coś się... Nie wiecie.
Tylko jedyne co wiem to to, że walą naprawdę dużo update'ów.
Może auta będą.
A skąd się ta gra wzięła? Ja o niej kurwa nie słyszałem w ogóle nigdy wcześniej.
Ja oglądałem u Kaftana wczoraj. Bo to wczoraj czy przedwczoraj była premiera.
Aha.
O.
A...
A. Pa jaki telewizor mieli? Pa jaki telewizor, pa.
Kurwa.
A widać jak bije?
Ta, taki? No.
A weź ty stukaj w telewizor. <laughs> Dobre.
<laughs>
<laughs> Nie ma nic.
To jakiś koleś łaził, wiesz, w tym rejonie, bo ja stąd szedłem właśnie. On pewnie wszystko wybrał.
Pewnie tak, trzeba go znaleźć i zabić.
No, dokładnie.
Dobra, biegniemy drogą, co? Pa, wiatraki.
Ale to giwery tej.
A tu jest tylko chyba jeden rodzaj broni na razie.
Aha.
Dildo.
Dildo? Różowe? Gdzie pobiegłeś tej?
<laughs>
Tam na górę, po drodze.
Nie, nie widzę cię.
Ty, co to jest to czerwonego przy wodzie?
Ja nie wiem, czy tekstury się tak rozpieprzają. Bo
Tak.
Widzisz to czerwonego coś, Marcin?
czasem to wygląda normalnie, a... No, teraz aktualnie nie, ale zależy jak stoisz, to się robi czerwone. A nie wiem, gdzie jesteś, proszę.
Ja cię widziałem, stój w miejscu.
O. Teraz nie widzę na czerwono, ale przed chwilą jeszcze było.
No, to biegniemy tam na górę. Nie no, tekstur...
Ciekawe, no, ciekawe co takie przedmioty.
I tak jest nieźle, Marcin. A popatrz na trawę, jak chodzisz. Chodź i patrz na trawę, pa się porusza trawa. Dobre, nie?
No.
Czyli będzie dosyć dobra gra.
No, zajebista.
Jak skończą za 300 lat.
<laughs> Już do tego momentu nie będziemy grać tak jak z DayZ. A DayZ w ogóle jest w becie, czy nie?
Co ty? W ogóle DayZ miało być oddane teraz jakoś na jesień, już w całkowitej
Nie, to jest...
Teraz miał być jakiś wielki patch w ogóle.
wersji.
Coś czytałem.
Nie wiem, dawno nie wchodziłem. DayZ tak jak raz został... Pa, zamknięte drzwi, coś musi być. Tylko zamknij za sobą.
Chyba że ktoś zamknął.
Zabijcie kogoś.
No nie ma nikogo.
Ja już zginęłem raz. Ty, pa, lodówkę można otworzyć.
<laughs>
No.
No mikrofalówki nie ma nic.
Nie ma nic w kiblu.
Kurwa, nic nie ma w tej grze. Tam są jakieś wskaźniki, ale kurde, nie wiem, jak to się ten...
Dobra, ja wychodzę.
Okłamiemy kogoś. Zamknę drzwi, żeby ktoś myślał, że będzie coś.
I się w chuja zrobi tak jak my. <laughs> Tu jest następny dom.
No. Hehe.
Pa, jakiś samochód.
Chuj wie, jaka jest wielkości ta mapa.
Dosyć spora podobno.
Aktualnie.
No mówili, że mała.
Że mała.
Znaczy, póki co, ale nie wiem, na ile mała, ale wiesz.
Póki co, ale wiesz, to tylko 1/20 czy którąś oddali mapy. Reszta jeszcze nie zrobiona. Tutaj ten domek. Panie, można przeskoczyć.
Można. Czasem się przy niej przeskakuje, ale...
Ty, no ja nie mogę.
Słyszę kogoś. Czy to ja?
To ja, to ja. Kurwa, też otwarte drzwi. Ale znalazłem coś.
Daj pół.
Hej, znalazłem coś. Chcesz coś? Masz, łap.
Ale co?
Odsuń się.
Granat?
Nie, tu masz jedzenie.
<laughs>
Tej nie mogę otworzyć lodówki.
Zaraz zobaczę.
O, tu jest jakieś jedzenie jeszcze.
O, mam puszkę. Brzoskwinie? Czy co?
No.
No.
Dobra, wchodzę dalej. Przydałaby się jakaś broń, chociaż nie wiem, kurwa, jakiś siekiera.
No, siekiera by dobra.
Wtedy to byśmy lali wszystkich, nie?
No.
A ja siara znalazłem gościa, który spał, zabrałem mu plecak. Wszystko mu zabrałem. Czapkę mam, plecak. No.
Tu kurwa, co jak wychodzisz z tej gry, to zostawiasz postać gdzieś?
Nie wiem, Marcin, jak to się odbywa.
Skoro tak,
To lipa.
O, to jest jakiś domek.
jakby ktoś szedł, to byśmy mogli go napaść.
No, o, jest tu coś. Jakieś picie chyba było. Ty, no co ty, Marcin, nie znalazłeś tego?
Kurwa, nic nie ma.
Mam pistolet!
Pasek mam, pa!
A ja pistolet, pa, słuchaj.
Pa, mam siekierę.
A ja mam pistolet.
Wow.
Znalazłem pistolet. I mam magazynek, a jak naładować?
Znaczy toporek mam w sumie, nie siekierę nawet, nie? Ale bajer.
Ty, a jak ja mam załadować broń?
Nie wiem. R?
No nie działa właśnie.
A masz naboje? Tylko nie zastrzel mnie przypadkiem.
A nie, dobra, mam. Mam już. Pa!
Zostaw nabój dla kogoś.
Ty, no ale... Kurwa, ale wsadziłem i co? I nie mogę.
A ja mam siekierkę, haha. Ale lepiej mi się z first personem chodzi.
30...
Z widokiem first person. Widzę, że jest lepszy feeling.
Dobra, mam.
Fajnie się tą siekierką macha, dobra.
Mam, Marcin. Mam 33 naboje. Jesteśmy uzbrojeni, stary, mamy giwerę. Tylko nie ma celownika. Tak o jak...
Ale jak? No, no.
No, jak bez celowania, nie?
Zamknę drzwi.
Pa, mamy ten.
A jak się chowa siekierę?
Wciśnij G, zobacz, gdzie jest siekiera i naciśnij ten przycisk. Ja sobie zmienię broń na jedynkę.
Aha. 3.
A nie mogę, dobra.
Dobra, już wiem.
No. Dobra, to lecimy. Mamy giwerę, ło, jest już dobrze.
Mam siekierę, muszę napaść kogoś, kto ma plecak.
A ja giwerę i 66 pocisków. <laughs>
Łoku. Musimy zabić kogoś, też chcę mieć plecak.
No. Dawaj.
I koszulę. Nikogo nie ma tutaj. Wtedy spotkałem jednego typa. Nie wiem, gdzie oni tam siedzą.
Tu jest domek jakiś.
A te mutanty w ogóle są, czy jeszcze ich nie ma w grze?
Nie wiem.
Bo widziałem, że w sumie chyba ten nikogo nie spotkał, Bungo jak grał.
No.
Może jeszcze nie być. <laughs>
W sumie.